Cześć, Sokół z tej strony, witam się z wami w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki krótki odcineczek. Chciałem ogólnie powiedzieć wam o tym, że z tego co się orientuję i tak przewiduję, już chyba tego motocykla nigdy nie sprzedam. Zapraszam. Słuchajcie, czemu uważam, że już tego motocykla nigdy nie sprzedam? Nie wiem, czy znajdzie się kupiec na ten motocykl, siemano. Ponieważ mojej pomarańczy licznik już przekroczył 50 tysięcy kilometrów, a jak wiemy, jest to taka psychologiczna granica zakupu motocykla, ponieważ oczywiście każdy by chciał motocykl 10, 12, 15-letni, żeby on miał 15 tysięcy przebiegu, to już takie maksimum. Jak więcej 18, 19, to już kurde ze 2-3 tysiące trzeba urwać jakiegoś rabatu. Najlepiej, żeby tak miał 11, 12 tysięcy, no to wtedy oczywiście jest to motocykl godny uwagi i nieważne, że tam 10 dzwonów albo licznik cofany co sezon tak naprawdę. No słuchajcie, no jestem przekonany. No teraz mam ile? Teraz nie wiem, musiałbym tu pozmieniać, a nie chcę tutaj podczas jazdy tego robić. 50 tysięcy, mam jakieś 300. Tutaj zrobię wam oczywiście małe zdjęcie, proszę bardzo. Zrobiłem foteczkę 49 999 i jeszcze 1 kilometr, 50 tysięcy. 50 tysięcy to już, słuchajcie, no ten motocykl no pewnie nadaje się tylko na złom. Jak będę chciał za niego jakieś takie w miarę fajne pieniądze, bo jest zadbany, naprawdę wszystko jest robione na tip-top. Tutaj ani na częściach, ani na serwisie jakoś nie oszczędzam, więc a i tak jeżdżę też bardzo, <laughs> że tak powiem, ostrożnie, jakoś tam nie katuję tego motocykla, że wiecie, tam pierwszy spod świateł i na maksa, na maksa i tam go naprawdę, no nie, tutaj naprawdę motocykl jest dbany, czyszczony, że tak powiem, garażowany. No ale oczywiście, no jak będzie miał ten motocykl 60 tysięcy, no 65, 70 tysięcy, no to przecież to wiadomo, że już nikt go nie kupi, tak? Także no tyle chciałem się z wami tutaj, bo widzę, że koreczek, chciałem się z wami tutaj podzielić pewnymi moimi spostrzeżeniami, że już tego motocykla po prostu nie sprzedam. I tyle, także piszcie jak tam wasze motocykle, ile mają przebiegów i jakie w ogóle motocykle kupujecie, czy bierzecie pod uwagę właśnie przebieg taki 40, 50, 60 tysięcy podczas zakupu, czy to już uważacie, że nie, że to już generalnie to lipa. Także dajcie znać w komentarzu i żegnam się z wami. Dzięki za oglądanie, taki krótki, mówię, odcineczek o mojej pomarańczy. Dzięki wam i do zobaczenia. Na razie, cześć!